Czujnik BME 280, ciśnienie, temperatura i wilgotność powietrza. Witam serdecznie pod którymś chyba ostatnim filmikiem. Ktoś tam pisał, że czujnik taki BME 280, żebym sprawdził, przetestował, jak to widać w aplikacji. Więc zabrałem się do tego czujnika. Tak jak w oznaczeniach tutaj BME 280, niebieski przewód to jest plus, masa to jest taki zielony, żółty, jasno-żółty to jest SCL i pomarańczowy SDA. Te dwa przewody do komunikacji SCL i SDA podpinamy do WeMos D1 mini. Podpinamy pod D1 i D2. D1 to jest SCL. Może jeszcze raz pokażę. SCL to jest żółty. Tutaj przejdziemy do żółtego, to jest D1 i D2 to jest pomarańczowy. I tutaj mamy SDA. Do podłączenia tego czujnika 4 przewody. Pamiętajmy, że to jest 3,3 V. Ja to tak podpinam. Trzeba po prostu zobaczyć, jaki wasz czujnik jest. Ten BME 280, bo czasami jest też na 5 V. No ja ten czujnik mam na 3,3 V i tak go tutaj do Wemosa podpiąłem. Ten zielony przewód To jest na masę, tam jest literka B, a tutaj z tej strony niebieski jest 3 V 3, 3,3 V. No i tutaj wiadomo, w gniazdo do programowania i do zasilania. <clears throat> Także to są pierwsze sprawy, które musimy zrobić tutaj, jeśli chodzi <clears throat> o podłączenie tego czujnika do Wemosa D1 Mini. Druga sprawa jest taka, że uruchamiamy sobie program Flash Download Tools. U mnie to jest wersja 3.6.6. Tutaj mamy tą wersję i uruchamiamy sobie ESP8266. Przy każdym instalowaniu jakiegoś nowego softu musimy wyczyścić pamięć, czy to jest niezależnie, czy to jest nowy, czy to jest już po wgrywaniu jakichś programów. Blankiem musimy wykasować to, co ma w środku. Ja tutaj dużo różnych softów testowałem, wgrywałem, różne tutaj rzeczy robiłem, dlatego mi się to wszystko zapisało w pamięci, ale na samym początku robimy tak, że kasujemy, czyli szukamy plik blank bin i kasujemy pamięć tego naszego Wemosa. Ustawienia, ja tutaj takie dałem ustawienia, bo te ustawienia będą nam potrzebne przy wgrywaniu nowego softu i po prostu tak to wgrałem, takimi ustawieniami wyczyściła mi się pamięć i wgrywałem po kasowaniu, wgrywałem nowy soft.
Także tutaj robimy w ten sposób, że port USB zaznaczamy ten nasz program do kasowania, tak? Tu jest adres, taki jak widzicie, same zera. Ustawienia tutaj są na dole. Wybieramy COM, na którym jest ten WeMos podłączony i go kasujemy. Teraz może go skasuję. Jeśli jest dobrze wszystko podpięte, tutaj wyskakują IP między innymi. Nie IP, to jest, co to jest? MAC adres. No i kasujemy tutaj kasujemy, ten pasek dojdzie do samego końca i jeśli tutaj się wyświetli finish, to mamy wyczyszczoną pamięć w tym Wemosie. Chwilkę to potrwa. Powiem tylko tyle, że próbowałem różnymi metodami i przez Arduino wgrać ten nowy soft. Zaraz Wam pokażę, skąd ściągnąć ten soft. No i u mnie to się sprawdza, tak? U mnie wszystkie parametry są wyświetlane, i ciśnienie, i temperaturę, i wilgotność powietrza. Czekamy, aż tutaj się pojawi finish. Dobra, jest finish, czyli mamy wszystko wyczyszczone. Co robimy? Teraz robimy taki myk, że wyciągamy. Taka jest dobra zasada, wyciągnąć wtyczkę z USB po kasowaniu. Wkładamy ją od nowa w ten sam port. Ustawienia, tak jak tutaj widzicie.
I teraz wgrywamy ten soft, który podam w opisie i on pod Wemosem D1 Mini po prostu się sprawdził i wszystkie parametry tego czujnika są wyświetlane na supli. Tu jest zaznaczone, tak jak mówiłem, adres jest podany, tak jak był wcześniej przy kasowaniu. COM jest też wybrany tutaj na dole. Tutaj na dole COM. Ścieżka dostępu, tutaj się ścieżkę dostępu wybiera. Wybiera się ścieżkę dostępu z tego pliku, który podam link w opisie, który pobieramy najlepiej na pulpit sobie pobrać albo w jakąś taką, w jakieś miejsce, żeby mieć po prostu ten plik bin, adres i klikamy tutaj na samym dole na start. <clears throat> To szybko dosyć się wgrywa. Dobra. Już jest zakończone wszystko. Czyli tak, odpinamy. Możemy program sobie spokojnie wyłączyć. Już nam nie będzie potrzebny. Szukamy teraz, dajemy na sieć, na Wi-Fi. Wi-Fi mamy tutaj włączone. I teraz co? Sprawdzamy, czy ten nasz WeMos rozsyła sieć, czyli klikamy, wkładamy tutaj do portu USB na zasilanie I jeśli nie ma żadnej sieci, musimy zrobić w ten sposób, że kliknąć tutaj na reset dwa razy Klikniemy na reset dwa razy, on się ustawi w tryb taki konfiguracji. Jeszcze raz musimy znaleźć, czy nam wyszukuje tą sieć. Jest, sieć nam wyszukał komputer. Łączymy. Łączymy. Tak jak widać, tu jest połączone wszystko. W zależności od routera to łączenie może tam parę sekund potrwać, do minuty nawet mi się zdarzyło, w zależności jaka odległość od access pointa. Dobra, jest, mamy to połączone. I teraz co? Teraz przeglądarka. Przeglądarka. Ustawiamy 192 168 4 1 i mamy konfigurację tego naszego programu, tego softu. Tu wiadomo, wpisujemy naszą sieć, hasło do naszej sieci. Tutaj konfiguracja zostawiamy tak jak jest wyświetlona, żeby nam konfigurował się sam. Tu ustawienia supli to już wiadomo, że adres serwera piszemy, lokalizację, hasło dostępu. I tutaj kalibracja. Ja na próbę wpisałem tutaj 1000, ale wiadomo, <clears throat> że trzeba sobie to ustalić ręcznie, w jakim miejscu, jaka wysokość nad poziomem morza. Tu nas tylko jeszcze interesuje info. Na samym początku nie będziemy tutaj widzieć żadnych temperatur i tak dalej. Tylko ten opis jest dosyć ciekawy, że na kanale 1 to sobie po prostu trzeba wszystko przeczytać i zapamiętać, na którym kanale mamy jakie dane.
Jakie dane po prostu mamy na którym kanale. Tutaj na kanale 0 jest ciśnienie atmosferyczne zredukowane do poziomu morza, czyli tu mamy na poziomie morza mamy takie ciśnienie atmosferyczne. Należy je skalibrować, tak jak wcześniej tam pokazywałem. Na kanale pierwszym temperatura pokazuje nam temperaturę, ale to jest poziom sygnału. To w sumie ten kanał pierwszy możemy go wyłączyć. Na kanale drugim temperatura i wilgotność, to nas interesuje. Na kanale trzecim jest napięcie zasilania modułu ESP. I kanał czwarty prezentuje ciśnienie absolutne. Także to, dobra, tu wracamy. Dlatego miga, bo próbuje się wcześniejszy obraz, próbuje się łączyć z tym modułem. Dobra, zapisujemy tutaj te nasze ustawienia, które żeśmy ustawili i przechodzimy do supli. Dobra, i w supli już jak mamy podpięty moduł Wemosa i ten czujnik ciśnienia BME 280, to wygląda w supli tak. Gdzie tutaj mam jakiś ołówek? Dobra. Tu jest czujnik ciśnienia. Jeżeli na niego wejdziemy, zacznę od samego początku. Tutaj nie mamy żadnej informacji, jakie ciśnienie pokazuje i tak dalej. W każdym razie ten czujnik jest, tu jest poziom morza. To ciśnienie tutaj to pokazuje nam poziom morza.
Następna temperatura. Przechodzimy na temperaturę. Tutaj mamy niby temperaturę minus 65, ale to nie jest temperatura, tylko to jest sygnał z modułu. Także to możemy wykasować, to nam tutaj jest niepotrzebne. Niepotrzebne. To nam jest tutaj niepotrzebne. Zapisujemy zmiany. Dobra, wracamy z powrotem. Wracamy z powrotem. Tutaj mamy temperatura, jaka jest teraz i wilgotność powietrza. To jest właśnie już wskazania tego czujnika. Tego czujnika wskazania są i ciśnienie też, tak? Czyli to zostawiamy, bo to jest ten pomiar, który nas interesuje. I tutaj jeszcze jest jedna sprawa. Też mamy temperaturę podaną niby, ale to jest, tutaj jest zasilanie, które idzie do tego modułu, tak? To jest zasilanie. Też to nam jest niepotrzebne. Czyli możemy to na spokojnie sobie wyłączyć. Także nam to taka ciekawostka do modułu BME 280, tak jak nim się zajmujemy, pokazany jest sygnał tutaj, który żeśmy wyłączyli, i zasilanie. I to jest pokazane jako temperatura. No tak po prostu tak jest w tym sofcie i wielu innych softach na innych modułach Wi-Fi też jest podobnie. Tak po prostu jest to zrobione. Ale to nam tutaj niczym nie przeszkodzi. Po prostu wyłączymy to, zapisujemy zmiany i I mamy takie trzy tematy. Ciśnienie nad poziomem morza, temperatura i wilgotność powietrza i to jest ciśnienie, które dajemy po korekcie. Można sobie na mapie wpisać w goglach, trzeba ciśnienie atmosferyczne na mapie i mapa nam się pokaże i od razu uwzględnimy, ile jesteśmy nad poziomem morza. I ten poziom morza w konfiguracji na samym początku trzeba uwzględnić. Tak z ciekawości powiem, ja mieszkam jakieś 3 metry nad poziomem morza. Dobra. I co teraz? Teraz może pokażę w aplikacji, jak to wygląda. W aplikacji wygląda w ten sposób. Czujnik ciśnienia, ten to jest nad poziomem morza, a ten tu jest po korekcji. Też można ten wyłączyć. Ciśnienie atmosferyczne można tutaj wyłączyć nad poziomem morza, tylko nas interesuje, jakie jest ciśnienie tutaj u nas, tak? Temperatura, wilgotność i tutaj pokażę z ciekawości, bo to jest w tym samym miejscu jest drugi. Tutaj jest DS18B20 i DHT22. Drugi termometr i tu pokazuje 51, tylko że to są w innym miejscu, tak? 51% wilgotności, a tu 60,59, no. A tutaj jest 51. 27 stopni Celsjusza, 24. Są po prostu w budynku, ale w innych pomieszczeniach, także może to tak pokazywać. Dobra, wszystkiego dobrego. Jakby ktoś coś, jakby ktoś potrzebował jakiejś porady, to piszcie pod filmikiem. Jeśli będę wiedział, to pomogę. Płytka, powiem, nie była łatwa do uruchomienia. Wcześniej próbowałem modyfikować po prostu z Arduino te wszystkie softy.
No i chyba to wszystko. Link podam do tego pliku bin, podam pod filmikiem. Pod filmikiem zapiszcie sobie ten plik. Widzę, że temat jest na Supli rozwijany. Patrzcie się tam na forum, bo tam różne ciekawe rzeczy są. Ciekawi ludzie różnie sobie radzą z tymi czujnikami. Jest tam taka zakładka stacja pogody i tam są naprawdę różne rzeczy i dosyć ciekawe można z tymi czujnikami zrobić. Dobra, pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Łapki w górę, subskrybujcie mój kanał. Pozdrawiam.